Halo, halo, dzień dobry, witam wszystkich bardzo serdecznie. Z tej strony H N Z I O. I oficjalnie zaczynamy nową serię na tym kanale, w sumie to pierwszą. Będzie to seria z Call of Duty Black Ops Cold War. Żeby nie było łatwo, jak widzicie, ja sobie coś już tam pograłem, żeby zobaczyć, jak jest mniej więcej sterowanie. Ale będziemy grali na poziomie realizm. Realizm. Największe wyzwanie. Wrogowie są zabójczy i niezwykle celni. Ostateczny sprawdzian umiejętności dla graczy o silnych nerwach. Jesteście na to gotowi? Bo ja chyba nie, ale zaczynajmy.
Musimy sobie uzmysłowić, że żaden arsenał i żadna broń tego świata nie budzi takiej grozy, co wola i cywilna odwaga wolnych kobiet i mężczyzn. To broń, której nasi obecni wrogowie nie posiadają. Niech zrozumie to każdy, kto ucieka się do terroryzmu i żeruje na swoich sąsiadów.
Część analityków z naszych służb wywiadowczych wierzy, że już toczymy wojnę ze Związkiem Radzieckim.
Czy sowieccy szpiedzy żyją pośród nas?
Pięćdziesięciu dwóch obywateli U S A wzięto za zakładników w amerykańskiej ambasadzie w Teheranie.
Anonimowe źródło z Białego Domu twierdzi, że stoimy na skraju katastrofy związanej z zimną wojną.
Panie prezydencie, mamy dwa nazwiska powiązane z kryzysem zakładników. To Arash Kadivar i Kasim Javadi. Wystarczy słowo.
Czas na jasny przekaz. Nie będzie kolejnych zakładników.
Czy na pewno możemy ufać policji, Adler?
Gość jest łasy na pieniądze. Przymknie na nas oko.
Na przerywnikach filmowych nie będę nic mówił, żebyście się maksymalnie w to czuli. Co, pora zacząć tą przygodę.
Adler?
Miło, że wpadłeś, Hans. Pamiętasz Masona?
Możemy brać się do roboty?
Tytuł jest ogrywany na konsoli Xbox X Series X.
Kasim jest u siebie w mieszkaniu razem ze swoją świtą. Moi ludzie usuną się z okolicy na około kwadrans.
Oczywiście Ray, Racing, Ray Tracing jest włączony.
Obyś miał ze sobą armię.
Damy radę. Dzięki za miłą współpracę, Hans.
Zobaczymy, jak to będzie hulało. Streamuję z aplikacji
Ruszajmy. Obiecałem Woodsowi zadymę. Nie możemy go zawieść.
do Xboxa.
Zobaczymy. Na razie rozejrzyjmy się. Popatrzmy, jak to wszystko tu wygląda. Nie wiem, jak to u was będzie wyglądało, ale u mnie normalnie obraz jest miazga. Te odbicia w wodzie, po prostu coś pięknego.
Wiecie, co macie zrobić.
Czy ten pan wam kogoś przypomina? No, jak nic, Wojtek Szczęsny z Juventusu. Co tam grasz, byczku? No, coś ci nie idzie. Ha, pewnie tak jak mi w kampanii. Dobra, lecimy z tym.
Zegar ruszył. Nie dajmy Kasimowi czekać. Hej, Mason! Zabawki są w bagażniku.
Mamy do wyboru M P pięć, Milano osiemset dwadzieścia jeden i A K siedemdziesiąt cztery U. Oczywiście bierzemy kałaszka.
Zasraniec myśli, że jest bezpieczny.
Sukinsyn nie będzie się nas spodziewał. I bardzo dobrze.
Jesteś pewien, że musimy wziąć go żywcem, Adler?
Aktualne cele.
Kasima trzeba przesłuchać. Resztę możecie sprzątnąć.
Wiadomo, za daleko nie można się oddalać. Tu chyba jakiś burdelik. Dobra, nie ma co przedłużać, idziemy dalej.
Hans dał nam piętnaście minut. Musimy uderzyć na Kasima z pełną siłą.
No i co?
Ruszamy.
Zaczyna się jadka.
Pomóżmy im powitać nowy rok. Ognia, Mason.
Jazda, jazda, jazda! Kasim jest tam! Kupa progi! Kasim spieprza po schodach! Kasim ma być żywy!
Podnieśmy sobie jakąś broń, bo pistolet raczej nam tu się za bardzo nie przyda.
Kurwa, potrzebuję osłony!
Milano, sprawdźmy. Nie jest zły, aczkolwiek nie lubię takiej broni.
Kasim nie może uciec!
O,
Znajdźcie go!
co my tu mamy?
Ruszam się!
Akacza. No ale my już mamy akacza. Więc dobra, zostajemy przy Milano. Możemy się tu przejść, zobaczyć, czy czegoś nie ma, bo tutaj, jak wiadomo, yy, są znajdźki w tej części gry. Nie, ale jak widać nic tutaj nie ma. Więc lecimy dalej. O! Widziałem coś. Pompeczka może się przydać.
Ruchy!
I pompeczka, jak widać, daje radę.
Ruchy, ruchy!
Sprawdźmy, czy tutaj niczego nie ma. Nie ma. Przeładujmy.
Jazda, jazda!
I lecimy. Mechanika likwidowania. Wykonaj brutalne zabójstwo wręcz lub złap wroga, użyj go jako tarczy. Ciśnij prawą gałkę, aby dokonać, przytrzymaj, aby użyć jako tarczy. My zrobimy użyj jako tarczy i użyjemy gościa jako bombę.
Szybko!
Łatwo nie jest. Jak widzicie, trochę można tutaj dostać. Jedyne, co mi się nie podoba, to że usunęli przyleganie do elementów otoczenia, tak jak to mieliśmy w poprzedniej części Call of Duty, czyli Modern Warfare. To jest jedyny minus tego. No ale zobaczymy, jak to będzie dalej. Tam ktoś był, czy mi się wydaje. Jak widzicie, można łatwo tutaj oberwać. No ale, tak powiem, nie z jednego pieca chleb się jadło w Call of Duty. Kurczę, nie zasłaniaj mi.
Cholera, osłaniaj mnie!
Oj, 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 obili mnie. Nie podoba mi się to. Dobra, leży kolejny.
Bierzemy pompkę. Wjeżdżamy tutaj.
Sprawdzę to!
Jeden leży. Drugi leży. Zmieniamy broń. Kurwa, to był błąd. Chcemy wejść do góry, zobaczyć, co tu jest. Jak widzimy, nie ma nic. Ale zmienimy sobie broń.
Jazda, jazda!
Fuck, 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 fuck. No i chuj, pierwsza wyjebka na koncie. Oj, oj, oj.
Jazda, jazda!
Widzimy się po lekkim cięciu. Dobra, mordeczki, jak widzicie, wróciłem do tego etapu, w którym byliśmy. No nie jest to strzelanka. Gra nie należy do najłatwiejszych na tym poziomie.
Dalej, lecimy!
No ale co? Trzeba spróbować. Poprzednie Call of Duty udało mi się przejść na poziomie realizm.
Wymyka się! Za nim! Jezu, ale on szybki!
Dobra, zmienię sobie broń. Yy, bo teraz będziemy mieli sekwencję w slow motion.
Nie masz gdzie uciec, Cassie.
Jakoś się dogada!
Twoja kolej, Mason.
No, dorwaliśmy tego frajera. I nowością w tej serii są e, opcje dialogowe.
Hej, hej, czekaj, czekaj, czekaj.
To bardzo mnie zaskoczyło i to pozytywnie.
O, czekaj, czekaj, czekaj!
Jak widzicie, mamy dwie opcje dialogowe.
Ja zajmuję się tylko kasą. Nie mam pojęcia, gdzie jest Arash.
Chyba nie do końca rozumiesz sytuację.
No to kolego, chyba możesz mieć przejebane.
Jesteście Amerykanami. Macie zasady.
Wzięliście zakładników. Zasady się zmieniły.
A!
Gadasz albo spadasz.
Czekajcie! Czekaj, czekaj, czekaj. Jest w Turcji! Ma spotkanie na lotnisku w Trabzonie! Jutro w nocy!
Mógłbym już go rzucić, aczkolwiek wyciągnijmy od niego troszeczkę więcej informacji.
Nie wiem, nie wiem, przysięgam! Porozumiewają się tylko za pomocą szyfru.
Mm. Spytajmy go.
To nie jest...
Dobra, zabieramy go. Jeszcze będzie gadać.
Daj mi znać, jeśli będziesz potrzebował pomocy.
Hudson, mamy dla ciebie prezent.
O, jak widzimy, zrobiłem jakąś misję poboczną. Przesłuchaj, zlikwiduj. Okej. Ściśle tajne.
Jest w Trabzonie w Turcji.
Mm, tego Call of Duty będę starał się przejść jak poprzedniego, oczywiście na sto procent.
Kasim został usunięty.
E, wiadomo, wam pokażę głównie kampanię, resztę
Ile wam zajmie dorwanie Arasza?
Oddział jest w Turcji już od paru godzin.
już zrobię sobie bez streama.
Wkrótce będą na pozycji.
Bez, przepraszam, bez streama, bez live'a. Nie, jakiego live'a, co ja pierdolę. No bez y, nagrywania na YouTube, o, po prostu. Bo to może troszeczkę zająć.
Lotnisko jest przed nami.
Bo jak już sprawdzałem achievementy, są tam achievementy niestety do gry online, co niezbyt
Znajdźmy tego śmiecia.
Musimy namierzyć Arasza, zanim zrobimy zadymę.
mnie cieszy, bo jest to trochę czasochłonne i toporne. No ale zobaczymy, jak to będzie. Myślałem, żeby tutaj zakończyć odcinek, więc tak zrobię. Na razie to tyle z mojej strony. Dziękuję za uwagę i widzimy się w następnym odcinku. Jeżeli odcinek Wam się podobał, zostawcie łapkę w górę, subujcie ten kanał. No i co? Napiszcie mi w komentarzu, co byście by zrobili na moim miejscu. Czy byście go zrzucili, czy jednak byście wyciągnęli od niego informacje. Także dzięki za uwagę, mordeczki. Widzimy się jutro. Cały czas ta sama misja, a planowałem wrzucić po prostu każdą misję jako jeden odcinek, więc kontynuujemy.
Mason, popatrz.
Widzicie Arasza? To nie on.
Nie.
Nadjeżdża terenówka. Z lewej.
Gdzie jest tam Arash?
Arash może być w aucie.
Ale ciebie z nami nie będzie. Na razie nie widzę jego twarzy.
To chyba nasz cel.
Nie potrzebuję konkurencji. Co jest, kurwa?
A co tu się odpierdala?
Rozwalił wszystkich w tym pojeździe. To na pewno Arash.
Nie strzelać, musimy go rozpoznać. To nasz cel. Znajdź go.
O, mam snajpereczkę. Slow motion. No cóż.
Kurwa, pudło! Nie możemy dać mu uciec!
Szukam osłony!
Dorwać Arasza!
Musimy zatrzymać samolot.
Podoba mi się to slow motion. Tego nie było w poprzednich częściach.
Przestają się chować.
Dobra, wbijamy tam.
Siadaj! Dogonimy ich!
I ta dymka. Jak to w Call of Duty. Filmowo przede wszystkim. Podwójny. Ogarnijmy.
To jeszcze nie koniec! Mason!
Zdalne sterowanie aut. Zdalne sterowanie autem. Przyspieszenie, sterowanie, przytrzymaj, aby włączyć turbo. Dobra.
Rozwal podwozie!
O kurwa.
Podjedź pod samolot!
No cóż. Dobra, myślę, że to już jest to podejście. Wybaczcie.
Rozwal podwozie! Podjedź pod samolot!
Mamy to.
Trzeba było uwolnić zakładników, kiedy miałeś okazję!
Ciekawe, że przeżył.
Zakładnicy! Nigdy nie chodziło o zakładników. A, a, jego plan już się rozpoczął. A, tym razem nie zdołacie go powstrzymać.
Ale kogo?
Perseusa!
Pierdolić. Perseus nie żyje.
Teraz dalej.
Nie żyje. <laughs> Przez tyle lat niczego się nie domyśliłeś. <laughs> Perseus puści zachód.
Oj, oj, oj. Unlucky kolega.
Poinformujmy Hudsona. Poszukajmy niedobitków i wracajmy do Londynu.
Kim kurwa jest Perseus?
Dokładnie mózg. Kim kurwa jest Perseus?
tysiąc dziewięćset czterdziesty trzeci. Szczegółowe dane z projektu Manhattan zostają skradzione z Los Alamos przez rosyjskiego szpiega Perseusa. sześćdziesiąty ósmy. Wojna w Wietnamie. Żołnierze Wietkongu z rozkazu Perseusa próbują wykraść amerykańską bombę jądrową z bazy wojskowej U S A. Pięć dni temu w trakcie misji dowiedzieliśmy się, że Perseus wznowił działania i planuje atak na zachód. Perseus. Analitycy C I A uważają go za największe zagrożenie dla wolnego świata.
Panie Hudson, wszyscy wiemy o Perseusie. Wiemy też, że to bardziej mit niż fakt. Znaczy, osobiście sądzę, że to tylko straszak wymyślony przez ruskich.
Generał Haig, przedstawiam człowieka, który stawi temu czoła. Oficera tajnych służb C I A, Russella Adlera. To jeden z niewielu, którzy zbliżyli się do pojmania Perseusa.
Panie Adler, czemu mielibyśmy brać tego Perseusa na poważnie?
Nie musi pan, sir.
Tak, ale wtedy zginie sporo niewinnych osób.
Czemu pan tak mówi?
Sir, ilekroć Perseus się pojawia, zaburza równowagę zimnej wojny. Skoro wraca po trzynastu latach ciszy, wydarzy się coś dużego.
No nie jest wesoło.
Coś, co wpłynie na cały wolny świat.
Sir.
Sir, panie prezydencie.
Sir? Prezydencie.
Sir, sir, sir.
Panie prezydencie, oto Jason Hudson i Russell Adler.
Znam ich nazwiska. Myślisz, że kto zatwierdził ich ostatnią misję? Jest zagrożenie?
Tak, sir, tak uważamy.
Możecie go powstrzymać?
Możemy, sir. Już wystąpiłem o odpowiednich ludzi.
Sir, ich wymagania są niestosowne.
Sir, sir, sir.
Być może nielegalne, jeśli prasa się o tym dowie.
O czym ty do diabła mówisz? Wiesz, kim jesteśmy?
Każda nasza misja jest nielegalna.
Sierżancie Woods, wiarygodne zaprzeczenie to podstawa naszej pracy.
Al, mówimy tu o potencjalnym ataku na wolnych ludzi z całego świata. Dajcie panu Adlerowi, czego chce. Panowie, przed wami bardzo ważne zadanie. Ochronić nasze wartości przed wielkim złem. To największy obowiązek i największy zaszczyt. Choć niewielu dowie się o waszej walce, ten wysiłek przysłuży się całemu wolnemu światu. Wiem, że nas nie zawiedziecie.